Witajcie po przerwie. Jestem z moim driverem, który ma dzisiaj przerwę.
Driver jest, ma przerwę.
Ma przerwę, dałem mu przerwy trochę odpocząć. Jesteśmy z moim nowym gościem. Jak masz na imię, bo tutaj nie wszyscy cię znają.
Paweł.
Paweł.
Siema.
Paweł. No właśnie, chciałem z tobą porozmawiać, jak wiesz, że mam kanał YouTube, że o tym, jak to się stało, nie? Że tak wybrałeś, nie? Ile lat tu jesteś i czemu tu jesteś, nie? I dlaczego to jest dla ciebie dobre? To są takie moje pytania główne.
Co dobre.
Czy to jest dobre, co robisz? Czy w sensie, ty, tak jak mówiliśmy, wcześniej rozmawialiśmy, powiedziałeś, że wybrałeś to tak, jak chcesz, nie?
Tak.
Tak chcesz, no ale ile to trwa czasu już, nie?
No to niedługo.
Niedługo.
Także nie mam mieszkania stałego, wiesz.
No nie, no to właśnie, ale co chcesz zrobić, żeby mieć? Nie pasuje ci takie życie?
Nie, nie. Także na stałe, także stałe to życie to nie. Ni chuja.
A kiedy chcesz to zmienić? Bo wiesz, czas leci, to jest właśnie ważne, nie? Bo czas leci, jest tak szybki, że on ucieka i ty nie wiesz kiedy, wiesz, obejrzysz się i chuj, będzie za późno. Nie masz takiego myślenia? Odbierz spokojnie, poczekamy.
Halo. Co mówisz? Halo. No.
No. I to żebyś jeździł, bo nie jeździsz.
A, ja dopiero usiadłem, kurwa, pod lagerem siedzę w aucie. A ty gdzie jesteś? No byśmy mogli, wiesz, Patryk. Tylko Szara musi ten wózek mi dać, nie?
No.
No ja tam byłem, przejeżdżałem niedawno. Muzyki słuchałem i zgasła muzyka i pojechałem. Nie chciałem tam zaglądać.
Tak fajnie wygląda ta kamerka.
A no tak myślałem, no.
Nie wiem, czy kupić jakiś sprzęt GoPro czy coś.
Nie mówię, tam nie będę wchodził, jak to wejdę postać i wyjść.
Tak chociaż kamerki poinstalować i będzie łatwiej.
<laughs> Nie?
Nie udało się opłata. Telefonu tak się biło. Tak dobra jakoś.
Mam na kreskę, może dwie.
Można kamerę.
A ty na miejscu jesteś? A chcesz zarobić? To dawaj, to przyjeżdżaj tu i idziemy na robotę. No tu, no tutaj kurwa w centrum. Naprzeciwko tego, jak to się mówi, barki.
O. Idzie kolejny koleżka do pomocy.
Nie ciuchę wyrywać, to już kable wykręcać, a kable wczoraj wykręcałem.
No. No to idź mu pomóż, idź mu pomóż. Co tam?
Ja po 4.
A, elegancko, elegancko wyglądasz. Dobra, dobra, dobra. To idź mu pomóż, ja tu pogadam jeszcze, nie? A, nie możesz wyjść, no.
Też mi ręce wiszą do kurwa do kolan, nie?
Ale zapasu sobie narobiłeś. No, ale ty... Nie, to już pracował, ty. Dasz radę pracować taką otyłością? <laughs> Żartowałem.
Halo. Halo.
<laughs>
Dobra, chyba może, chyba że prędzej podjadę. Ty będziesz tam? Dobra, to ja podjadę tam za niedługo.
Skończymy tylko gadkę.
No. Ja.
No, ten, sorry, ten.
Sorry też.
Nie ma sprawy, nie, dokończmy gadkę, bo lecisz gdzieś na robotę, nie?
Tak.
A co robisz jeszcze raz, bo mówiłeś, że czym się zajmujesz teraz. To nie jest złe, no bo nie kradniesz, mówiłeś, nie?
Nie, no nie kradnę, nie.
A co robisz tak, jak jesteś na ulicy?
Nikogo nie, nic krzywdy nikomu nie robię.
A co robisz? To, czy to ja wiem, bo mówiłeś, no i to jest na złomie, tak? Czy tak zarabiasz?
No, z pieniądze ze złomu, nie?
No i co, wchodzisz i co, takie stare opuszczone budynki, tak?
Tak, no to odgrodzone są osiedla całe, nie?
Aha. I rozumiem, i to widzisz, że to jest podcinane, takie skłoty też, tak, niektórzy to zamieszkują tam nawet, nie?
Podcinany prąd, wszystko, gaz, woda.
Ale to nie takie budynki, tylko takie już, które nikt nie...
To, że tu się nie nadają już do mieszkania, wiesz, już warunki Gemeente już nie pozwala na takie rzeczy.
Nie, rozumiem. I tam chodzisz tam i tak ile zajmuje takie ściągnięcie kabli, żebyś to zrobił?
Zależy, ile chcesz zarobić, nie? Możesz siedzieć 8, no to z 3-4 godzinki.
No tak, żeby stówę zarobić. Aha. I sprzęt masz, mówiłeś, nie? Jest.
No tak, no najważniejsze, ale...
A długo już to robisz? Długo już zajmujesz tym, że...
Nie, ale narzędzia zawsze miałem.
Aha, rozumiem.
<laughs>
A z czym z zawodu? Co z zawodu robisz?
Operator obrabiarek skrawających.
Skrawających. I to robiłeś w Polsce.
CNC.
A skąd jesteś?
Tak. Spod Iławy.
Spod Iławy.
Niedaleko Grudziądza.
I w Polsce robiłeś, tym operatorem byłeś, skrawarek.
Tak.
A ile masz lat?
No ile?
No, 32.
32 w lipcu skończę.
A ile byś mi dał?
Nie wiem, 28?
No to dobrze trafiłeś, tylko się o 10 pomyliłeś.
Tak?
No, ale dobrze 28, nie, ale dużo ludzi tak mówi.
38? Nie, więcej by ci dałem, że się zaśmiałeś.
No ale to dziękuję, nie? Ale ja też bym ci dał trochę mniej, nie?
No to ja wiem, to już każdy to mówi, nie?
No. Jeszcze, a powiedz, mówisz że jak to się stało, że tu wylądowałeś? To dla mnie pytanie jest ważne. W Holandii.
W Holandii?
Tak. Jakoś przez agencję i dlatego czy...
Nie, przyjechałem tu, straciłem pracę akurat.
No.
Chatę to akurat też, i telefon dostałem od kuzyna, że czy nie chcę do Holandii jechać, bo
I wynajmowałeś tu długo chatę. Aha.
dzwonił w piątek rano, a my w sobotę po południu wyjeżdżaliśmy.
Ale agencję miałeś... A agencję miałeś załatwioną jakąś agencję, że czy tylko przez kuzyna?
Ja nawet nigdzie nie dzwoniłem.
Aha, kuzyn ci przecież przyjechał.
Nie, ja z nim pojechaliśmy, w pięciu przyjechaliśmy.
Aha, i w pięciu pojechaliście. I pracowałeś tu legalnie i tu straciłeś pracę, czy po prostu już od razu tak?
Tak, legalnie robiłem, no.
Ile czasu tak robiłeś legalnie?
To roku, dobra, no.
Półtorej roku. I tam mieszkałeś, a byłeś tu pomeldowany też, czy nie?
Tak.
I co? I później co? Jak to się stało, że ta chata... Bo ja też miałem taką sytuację, że chata...
A no wiesz, to dobrze poleciałem z materiałem, nie?
No, materiał, czyli to chodzi o draksy, nie?
To wiosła pogubiłem, nie?
No to właśnie tak ludzie się gubią, nie?
To nie jest, że to samo, to samo,
A widzę, że to jesteś dobry chłopak, dlatego przeprowadzam tą rozmowę, bo widzę, że jesteś dobry i mógłbyś się ogarnąć, i mógłbyś się ogarnąć.
nie jest to samo teraz, co wtedy. Teraz ja nie płynę, nie? Ja normalnie spokojnie żyję, nie ćpam, kurwa.
No ale jesteś na ulicy, nie? Na pewno masz jakąś rodzinę w Polsce, nie myślisz o tym, że No chciałbyś ją zobaczyć albo chuj, nie? I sam mi mówiłeś, że nie masz z nią kontaktu od dłuższego czasu, nie? Od kilku lat.
No to jak, to tylko każdy by chciał chyba, nie?
No ale to tylko, ja moim zdaniem wszystko zależy od ciebie.
To normalne chyba, nie? A to po takim czasie to już głupio nawet, że wiesz, że jak zacząć, wiesz, to tak nie jest, kurwa.
Ale, no ja wiem, ale wiem, bo to jest ciężko, długi okres mija, jak ty się wytłumaczysz, jak jesteś w takiej sytuacji, że nie przyjedziesz z czymś większym, z czymś jakimś, albo nie pokażesz, że... I lepiej się nie pokazywać wtedy, nie?
No, tak to myślę trochę, wiesz, tak, w tym kierunku.
Taki jest wniosek. O, w ten sposób, nie? Bo na pewno chcesz się spotkać, nie, z rodziną,
No, na pusto nie mam zamiaru wracać do Polski nawet.
No i jeszcze powiesz, że wyjechałeś i nic nie masz i wracasz, to już wolisz, kurwa, że cię nie ma. A ty co, jesteś zaginiony w Polsce dla rodzin?
Nie, nie wiem.
A co? Bo tak ludzie często jest tak, że ludzie są zaginieni, wiesz co chodzi, że albo zaginiony jest poszukiwany jesteś, bo rodzina ci zgłosiła zaginiony i nie wiadomo gdzie jesteś, no bo ty jesteś, bo tak ludzie lubią, gdzieś bezdomni w Hiszpanii, nieważne, w Holandii.
Nie wiem, czy zaginiony, czy nie żyje, nie wiem. No dobra, ale ja tu legalnie pracowałem i to w wielu firmach i...
No. A to rodzina wtedy wiedziała, że tu pracujesz legalnie.
To wiedziała, gdzie wyjadę, nie wszystko.
Wszystko i później się
No to urwał się kontakt jakoś, nie? No to jestem, ja tak mam.
A nie myślisz tam święta coś, żeby się odezwać? Kurwa, powiedz, że jesteś? Twoją mamę to nie boli, myślisz?
No wiem, czemu ja to myślę, że nie wiem.
No. Ale powiem ci, że no... Ja na twoim miejscu bym dążył do tego, żeby się ogarnąć i chuj, no. Żeby pokazać tak, że wiesz, bo tu dużo osób tak robi, że przekłada to na inne rzeczy, bo tak jak mówiłeś mi, że jest dobrze teraz, nie? Jest dobrze na tą chwilę, bo wiesz, tutaj to też coś na pewno tam przyjebiesz albo coś, nie? Bo ja też nie...
No tak, no
No, ale słuchaj, ale i to cię gubi, i to cię gubi.
w Polsce, patrz, tak. Ja w Polsce jakbym powiedział, że takie jointy ja podnoszę z chodnika, to by mi powiedzieli, że nie, że tak leży.
No to jest Holandia, widzisz. Ale widzisz, i ja rozmawiałem, powiem ci od razu, z Herkulesem, tym co był wcześniej, to ci pokazałem wywiad. I on mówi, że ludzie się tu zatracają i nie chce tak wylądować jak niektórzy, nie? I on miał taki przekaz też, że patrz, i że ty tak wybrałeś, i ty się, wiesz, chodzi o to, że patrz, teraz jointy znajdziesz na ulicy, jest dobrze.
Ale ja pracuję i będę kurwa podnosił, bo mi kurwa żal jest, kurwa, nie wiesz, tyle zioła jaram, wiesz, to czy ja mam pieniądze, czy nie, to ja podniosę.
No wiem.
Nie przejdę obojętnie, nie?
Ja wiem, o co chodzi. Ja wiem, ale chciałem, bo ty jesteś dobry chłop, chciałem cię jakoś też wesprzeć i pomóc, bo powiem ci szczerze, no kurwa, z tym wózkiem żebyś zapierdalał. W końcu ci pierdolnie karki, chuj, nie? I tak naprawdę jest, że tak powiem brzydko,
To czegoś musi, nie? To co? Ja się nie przepracowuję ani nic, ani nie przemarzam, ani kurwa w zimnym nie śpię, ani kurwa, ani na betonie nie śpię, kurwa, rozumiesz?
ja wiem, no ale swojej chaty nie masz, przecież mieszkasz na ulicy, wiesz, no bo spotkaliśmy się tu pod tym ośrodkiem, jako gdzie jestem.
Większość czasu to nie sypiam, nie? Bo to
No, widzisz, moim zdaniem, uważaj z tym, uważaj, proszę cię, jak coś to tylko, no dobra, dobra.
potrzepany człowiek, wiesz. No nie pali się.
I moim zdaniem, no zatracasz się w dragach, nie? W dragach, w dragach.
To już się dawno zatraciłem, a teraz to już się uspokoiłem.
No właśnie, nie?
Wiem właśnie.
Spokojnie siedzę, rozmawiam.
No.
Bo mnie nawet nie widać, że coś brałem.
Żebyś chociaż, kurwa, chociaż żebyś się sobie pokój wynajął, albo nie wynajął, tylko pojechał na lokację z pracą z lokacją i zmienił życie.
<laughs>
Ja ci mogę załatwić to, pomóc ci.
No ja sam sobie potrafię to załatwić.
A dużo mówi, że potrafi, a stoi w miejscu. Takie mam odczucie, nie? Czy nie?
Ja sobie teraz odpoczywam, nie? Ja robiłem przez ostatnie dwa lata, robiłem kurwa 2 lata non stop bez dnia urlopu.
Tylko ile czasu jesteś na ulicy? Ale ile... Mordeczko, a ile czasu jesteś na ulicy już?
Rozumiesz? Sobota, niedziela. Miesiąc czasu, dobry półtora.
No właśnie, no kurwa, no to nie, i dla mnie, jakbym był na ulicy 2 dni, to już by było ciężko, kurwa, bo nie wytrzymałbym z takim nieporadnością, że jestem na ulicy.
Idziesz ty?
No i jak to się przedłuża, to ty się zatracasz z tym, bo rozmawiałem tu z ludźmi, bo przeprowadziłem już wiele rozmów i powiem ci, zatracasz się w tym i zostajesz, wiesz, o co mi chodzi?
Ja już to przeżyłem, wiesz? I ja nie dojdę do tego momentu, że ja już to przeżyłem, tak samo kasyno przeżyłem, dragi przeżyłem.
Wiesz, o co mi, ale no, ja wiem.
Miałem Pomyśl sobie, że ja miałem za dragi 3900 najwięcej wisiałem w najwyższym momencie.
Ale patrz, nie jest czas na wyciągnięcie. No. No, ale patrz, ważne jest to, że...
I co do grosza pospacałem się, nikt mnie nie gonił.
Ale wiesz co chodzi, ważne co jest teraz, nie? Bo wie...
Nikt mnie nie bił, ani połamany nigdzie nie byłem, kurwa.
No tak, zgadza się, nie? Ale patrz, bo ja też chciałem, jak ktoś...
I ani nikt słowa nie powie, że komuś pieniądze, kurwa, nie oddałem, ani...
Nie, no zgadza się, bo widzę, dlatego ja chciałem z tą przeprowadzić tą rozmowę, bo widzę, że ty nawet nie kradniesz, bo tu większość kradnie, nie? Na tym polega ich życie, że ci bezdomni, czy tutaj co rozmawiałem, idą zaraz
Nie mówię, kradłem parę lat temu tutaj, to zawodowo kradłem, ale czy w końcu jak szło, dobrze szło, tak się zaczęło wszystko jebać, nie?
No i widzisz, ale patrz, ja myślę, że ty by jakbyś chciał, byś mógł mieć dobry fach, czy spawacza, czy to byś tam, bo...
To mam papiery spawacza.
No to kurwa, to ja ci mogę dać robotę od razu, z lokacją.
No ja chcę spawacza, nie chcę.
Ale nie, czemu nie chcesz? Ja takie mam agencję.
Zdrowia mi szkoda.
No to ci załatwię na mechanika naczep, DSV. Będziesz mechanikiem, będziesz miał lokację, wszystko. Będziesz naprawiał naczepy, albo ja robiłem tam, ja tam robiłem. Nie chcesz, ja ci dam namiar, zaraz to ogarniemy, bo już tu pomagam dwóch chłopaków.
Zresztą ja ci dam namiary do roboty, tak samo, nie?
Aha. Czyli to jest twój wybór, że jesteś tutaj.
No tak, no. Bym miał źle, to bym nie siedział na tej ulicy, jakbym miał tak siedzieć jak tutaj naprzeciwka, co...
No dobra. Ale zobacz, że moim zdaniem to nie jest...
Oni zobacz, że obiad wpierdalają teraz.
No ja wiem, no przyjechałem z nim, ja
A chcesz ci pokazać ci, co ja tam... No...
przyjechałem im pomóc, morduś, bo patrz, i też siedzą, jeden siedzi, bo 2 tygodnie, bo na przykład nie odebrał telefonu, nie ma CV i tylko gdzieś wypełni tej, no to ja już mu...
Bo taki krasnal rudy, kurwa, nie? I się cieszy, że piją, kurwa, nie?
No wiesz, no ale to...
Z czapki, kurwa.
No wiem, ale wiesz co chodzi.
No to kurwa, co to jest?
No to wiesz, wiadomo, różni ludzie tu są, nie? Ale patrz, niektórzy ludzie się zagubili przez to, tak jak ty się odnajdujesz, bo robisz swoją robotę gdzieś tam.
No i się cieszy, bo jakby nie myśli, że... Oni to krak palą, rozumiesz? Oni są skończeni już.
No to wszystko jest, wiadomo, wiadomo, nie? Wiadomo, że wszystko jest, nie? Ale wiesz.
I za 10 euro ci rower odda i z buta pójdzie do domu.
No.
Na noclegownię.
Ja wiem, ale wiesz, no.
Choć go nogi bolą, rozumiesz?
No to musi coś zrobić z życiem, nie?
A tutaj przyjdzie się i daj zapalić, daj zapalić.
Tak. No słuchaj, ale wyciągnąłeś jakieś wnioski z naszej rozmowy?
Już dawno ze swojego życia wyciągnąłem wnioski, nie?
Tak?
No, że głupoty mi nie brak, nie?
No.
<laughs>
To tak to zakończmy. Pozdrów naszych widzów.
Pozdrawiam.
Pozdro Wojtas, powiedz. Pozdro 600, pozdro Wojtas, tak zakończam zawsze. Jak to zrobisz, to będę...
Jak? Pozdro?
Pozdro Wojtas.
Pozdro Wojtas.
Pozdro. Dzięki, mordo. I mam nadzieję, że się ułoży, jeszcze pogadamy za kamerą.
Tego masz, lajka.
Lajka, dobra, dzięki.
<laughs>